Witam widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Ark Survival Evolved, czyli grę o dinozaurach i o tam eksperymencie, który musi tam przetrwać. Tutaj mam wszystko ustawione normalnie. Odczucie głodu, spragnienie, obrażenia. I rozpocznij grę jednoosobową. Dobrze. O! Mamy człowieka, którego możemy sobie stworzyć. A losowy... Oj, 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 co to jest? Dobra. Skórę damy mu normalną.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
Dobrze.
O, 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 o.
Idealny. Stwórz nową postać. Jesteś jedynym. You might be, I hope.
Myślę, że jest bardzo dużo cykli. Dobra.
Na moim kanale pojawi się film z tłumaczenia tego. I mamy naszego rozbitka. O. Swędzi go. Dobrze. No i jesteśmy. Jest ci zimno, znajdź sobie jakieś ciepłe schronienie. Mam kości. Chyba go to boli troszeczkę. Dobra. Dobra. Zdobędziemy sobie trochę drewna, słomy. No, tak na luzie. O, awans. Dobrze. W ogóle ekwipunek jest pod I, tak zobaczyłem. Chyba kamienny kilo. Przydałaby się włócznia. I ognisko. Dobrze, wytwarzanie. Tutaj potrzebuję kamienia. A kamień to trzeba by było może uzbierać. Tak myślę. Jest, idealnie. Wytwarzanie. Wybierz jeden. O, można sobie kartkę stworzyć. Wytwórz jeden. Wpisz treść notatki. Daj suba. No.
Ej, nie gadajcie, że tutaj będzie pisać daj suba teraz. A nie. Ale mamy kilof. I jakieś dziwne wieże porzucone wszędzie. Świąteczny gigant. Cześć, jak się miewasz? Samica Gacha Klausus. To jest jakiś świąteczny stworek, widzę. O, krzemień, kamień. W ogóle piszcie, czy byście chcieli terrarię na kanale. Ja już o to zapytałem na karcie społeczności, ale fajnie by było, gdybyście jeszcze powiedzieli. Dobrze. Czy mogę? Nie mogę. A tutaj potrzeba włókna i drewna. Dobra, jest drewno. Ten surowiec można zebrać tylko gołymi rękami. No, mam dużo włókna. Dobra, już można włócznie zrobić. Ale ty jesteś wielki. Uderzyłem cię? Ile ona ma HP? Czekaj, czekaj, coś ci dam, coś ci dam. Dam ci tyle, ile mam. Masz przebranie. Pokaż drzewo genealogiczne. Co to jest? Nie wiem. Mamy włócznie. Przydałoby się znaleźć jakiegoś kolegę do upolowania. Pteranodon nie byłby do końca najlepszy. Nie chciałbym się żywić samymi jagodami. I wiecie, jak jest. Chyba spinozaur. Albo coś podobnego.
Mewa. Nie, to mi zabiera jedzenie. Jakiś raptor. Owiraptor chyba. Nie, owiraptor już by się na mnie rzucił. Czym jesteś? Tak, owiraptor. Ej, już! Chodź tu. Nie zrezygnuję z obiadu. Chodź tu. Chodź. Idziemy, raptorze. Albo w sumie... No. Mamy dużo mięska. O, awans dostępny. Ulepszę sobie życie. I stworzę sobie koszulkę, to, to i to inventory. Wytwórz, wytwórz jeden. Będziemy mieli czapeczkę. Idealnie. Tylko błagam YouTube, nie zdejmuj mi tego filmu. This a fake blood. Ja? Jesteś głodny, natychmiast zjedz. Czy to jest trochę ten? Nie. To... Zapomniałem, że to jest jakiś gigant, z którym można wszystko zrobić i nic ci nie zrobi. A jednak zrobi! Przepraszam. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Już, już, przepraszam. Masz. Ej, ale gdybym na niego upolował.
Ej. Halo. Bym chciał, żebyś mi włócznię oddał. Dobra. Halo, kolego. Mógłbyś mi już to oddać? Oddaj. Oddaj mi tę włócznię. Bo jest tak jakby do ciebie przyczepiona. No i leży. Pokonał mnie Mikołaj. Tyle kamienia wystarczy? Oczywiście, że nie. Standardowo potrzeba o jeden więcej, nie? Cześć, Pteranodon. Tak, dobrze mówię. Jak życie mija? Ja chciałem tylko spytać, nie? Wcale nie chcę cię zjeść. Bo chciałbym cię zjeść na kolację. Tylko że ty jesteś troszeczkę za duży. A ty Triceratopsie jesteś na poziomie 4. Więc ciebie też nie zjem, bo też jesteś za duży. Znowu życie. Toporek? Nie. Tabliczka. Tabliczka jest zawsze dobra. Wytwarzanie. Mogę stworzyć tabliczkę. Mamy ognisko. Teraz gdzie by go postawić? Tutaj jest chyba dobre miejsce. Co mnie bije? Dilofozaur.
Round one. Fight!
Ja nie mogę. Prawie umarłem. Nieźle. Zaczynam moją przygodę, widzę.
Jej! Ustaw treść tabliczki. Co by mogło być w treści tabliczki? W ogóle ja to nagrywam 31 w oczekiwaniu na nowy rok, więc wszystkiego najlepszego stąd. Kocham was. Dobrze. Pisz treść tabliczki. Dom mini i widzów. Akceptuj. By się przydało ogniska z ekwipunku pozbyć. Otwórz ekwipunek. Podziel na sumę. No, tak z 32. Jeszcze troszeczkę drewna. Podziel na połowę. 10. I mięsko. Rozpal ogień. I widzowie, teraz będziemy skakać przez ognisko. Wow! Wow! Hops! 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 O nie! Ała! O, przez ognisko i przez tabliczki. Uszkodzone, możliwe do naprawy. O, co tu jest? Kliknąłem M przez przypadek. Dobra. Tylko nawet nie wiedziałem, gdzie jest, że jest. Siodło. Skrzynka. Siodło. Proca. O, tutaj jest dużo. Tych wiecie. O, jest. Wytwarzanie. Rękawiczki. Szyba. Ej, ej, ej.
Wytwórz jeden. Już. Przydałoby się coś zjeść, nie? Dobra. To sobie weźmiemy tu, to też weźmiemy tu. Wytwarzanie i skrzynia czego potrzebujemy? Drewno. Dużo drewna i dużo włókna. Tutaj tak samo. No to najpierw zaczniemy sobie zbierać włókno, bo potrzebujemy tego dosyć dużo. Nasiona tinoberek. Tinoberki są dobre. Dobra. Tyle powinno starczyć. Nie jeszcze. A drewno. Przydałby się toporek. Dochodzę do takiego wniosku. Więc oczywiście poznajemy schemat, wytwarzanie i szybki toporek. Chodź tu. Hops. No. Dwukilowy toporek wylądował w naszym ekwipunku. Ło, ile drewna teraz pobiera zamiast samej słomy. I teraz to jesteśmy bogaci w drewno. Panie i panowie! Jesteś przeciążony, wyrzuć obciążenie, aby móc się co? Czemu ja się nie mogę ruszać? Dobrze, wyrzucę w takim razie. Narkoberki. Wyrzuć. Jeszcze. Ja. To jest jakieś przebranie, ozdoba, kartka. Konsumpcyjna. Kamień. Krzemień chyba mogę wyrzucić. O, jeszcze. Czekajcie. Co bym mógł jeszcze wyrzucić? Waży 50 kilo? Wyrzuć. Jest! Nareszcie. Teraz wcinamy tinoberki. Dobra. Zaraz będziemy mogli kończyć odcinek. Wytworzymy sobie to, postawimy.
Waga, waga, waga. Waga. Wytwarzanie. Proca, wytwórz jeden. Wytwórz jeden. Dobra. A, goni! Serio. To se mnie pogonił. Dobra. Teraz stawiamy skrzynkę. I mamy wszystko jak na dzisiejszy odcinek. Mamy tabliczkę, do której można chować, można w niej usiąść. Jest ognisko z mięskiem, które mi gdzieś spadło. A nie, jednak jest. Mamy mięsko. No, żyć nie umierać. Tylko poza tym, że jesteśmy na bezludnej wyspie. Dobrze, widzowie, ja byłem Minizaur. To było ark Survival Evolved. Akurat nam ognisko zgasło. I teraz się z wami żegnam. Pa, pa!